W sercu Warszawy, gdzie nowoczesność spotyka się z historią, Mateusz Kowalski prowadził najbardziej prestiżowe centrum szkolenia psów w mieście. Jego talent do rozumienia czworonożnych przyjaciół był niemal legendarny, a jego metody szkoleniowe były podziwiane i naśladowane w całym kraju. Jednak tym, co naprawdę wyróżniało Mateusza, była jego niezwykła więź z Torem, majestatycznym owczarkiem niemieckim, który był nie tylko jego najlepszym przyjacielem, ale także żywym dowodem jego umiejętności. Centrum szkoleniowe Przyjazna Łapa mieściło się w odrestaurowanym przedwojennym budynku, otoczonym przestronnym ogrodem, gdzie psy mogły swobodnie biegać i trenować. Każdego ranka Mateusz i Tor witali swoich klientów z entuzjazmem, a ich synchronizacja w pracy była hipnotyzująca. Tor instynktownie wiedział, czego Mateusz od niego oczekuje, demonstrując różne komendy i zachowania dla innych właścicieli psów. Szczególnie dumny był z programu rehabilitacji psów z trudną przeszłością, który prowadził wspólnie z lokalnym schroniskiem. Widok przemian, jakie przechodziły wystraszone i nieufne zwierzęta pod jego opieką, dawał mu największą satysfakcję. W tym właśnie programie poznał Zofię Nowak, behawiorystkę zwierząt, która dzieliła jego pasję do pomocy czworonogom. Zofia ze swoimi kasztanowymi włosami, zawsze związanymi w niedbały kok i bystrymi zielonymi oczami, wnosiła do centrum świeże spojrzenie i nowoczesne podejście do terapii behawioralnej. Jej metody, choć czasami kontrowersyjne w oczach bardziej tradycyjnych trenerów, przynosiły spektakularne rezultaty. Mateusz zauważył, że nawet Tor reagował na nią inaczej niż na innych ludzi, z mieszanką zaciekawienia i szacunku. Wszystko zmieniło się pewnego jesiennego poranka, gdy do centrum przyjechała ekipa lokalnej telewizji, by nakręcić reportaż o sukcesach Mateusza. Dziennikarka Anna Witkowska była szczególnie zainteresowana jego innowacyjnymi metodami szkolenia. W trakcie wywiadu wszystko szło doskonale, dopóki nie pojawił się Maksymilian Dębski, wpływowy biznesmen i właściciel konkurencyjnej sieci szkół dla psów. Dębski, zawsze nienagannie ubrany w drogie garnitury, był znany z agresywnego przejmowania mniejszych biznesów. Już od miesięcy próbował przekonać Mateusza do sprzedaży centrum, ale zawsze spotykał się z odmową. Tym razem jednak przyszedł z konkretnym celem. Chciał publicznie podważyć reputację Mateusza.
W trakcie nagrania Dębski zaczął zadawać prowokacyjne pytania o metody szkoleniowe stosowane w centrum. Sugerował, że Mateusz używa kontrowersyjnych technik, które mogą być szkodliwe dla psów. Tor, wyczuwając napięcie, stanął protective przy swoim właścicielu, co Dębski natychmiast wykorzystał jako dowód na agresywne tendencje psów szkolonych w centrum. Zofia, obserwując sytuację z boku, próbowała interweniować, wyjaśniając naukowo podejście Mateusza do treningu, ale kamera już uchwyciła dokładnie to, czego Dębski chciał. W następnych dniach spreparowany materiał pojawił się w mediach, przedstawiając Mateusza w bardzo niekorzystnym świetle. Plotki rozprzestrzeniały się jak ogień. Właściciele psów zaczęli odwoływać zajęcia, a lokalne schronisko zawiesiło współpracę. Mateusz obserwował, jak jego życiowe dzieło powoli się rozpada. Nawet niektórzy długoletni klienci zaczęli kwestionować jego metody. Tor, jakby wyczuwając przygnębienie swojego pana, nie odstępował go na krok, próbując podnieść go na duchu swoją obecnością. Zofia była jedyną osobą, która stanęła murem za Mateuszem. Wiedziała, że oskarżenia są bezpodstawne, ale potrzebowała dowodów, by to udowodnić. Podczas gdy Mateusz walczył z rosnącą falą krytyki, ona rozpoczęła własne śledztwo, podejrzewając, że za atakiem Dębskiego kryje się coś więcej niż zwykła konkurencja biznesowa. Pewnego wieczoru, gdy centrum opustoszało, Mateusz siedział w swoim biurze, przeglądając stare filmy z treningów. Tor położył głowę na jego kolanach, a Zofia przyniosła im obu gorącą herbatę. W tym momencie narodził się plan. Plan, który miał nie tylko oczyścić imię Mateusza, ale także zrewolucjonizować podejście do szkolenia psów w całej Polsce. Jeśli ta historia cię zainteresowała, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i dać like. Powiedz nam, z jakiego miasta nas oglądasz. Jedziemy dalej. Następnego dnia Zofia przybyła do centrum wcześniej niż zwykle, niosąc grubą teczkę dokumentów. Jej determinacja była widoczna w każdym kroku, gdy przemierzała opustoszałe korytarze budynku. Tor, który zwykle witał wszystkich przy wejściu, tym razem nie odstępował Mateusza na krok, jakby wyczuwając, że jego pan potrzebuje wsparcia bardziej niż kiedykolwiek. W małym biurze Mateusza rozłożyli wszystkie materiały na starym dębowym biurku. Zofia przygotowała szczegółową dokumentację wszystkich psów, które przeszły rehabilitację pod okiem Mateusza. Każde zwierzę miało swoją historię sukcesu potwierdzoną przez właścicieli i weterynarzy.
Szczególnie wzruszająca była historia Luny, owczarka belgijskiego, który pod opieką Mateusza przeszedł komplet transformację z zalęknionego psa do pewnego siebie towarzysza. Spójrz na te wszystkie świadectwa, powiedziała Zofia, rozkładając zdjęcia i listy od wdzięcznych właścicieli. Nie możemy pozwolić, żeby Dębski zniszczył coś, co budowałeś przez tyle lat. Mateusz przejrzał dokumenty, a jego oczy zatrzymały się na zdjęciu przedstawiającym go z Torem podczas ich pierwszego wspólnego treningu. W tym momencie do centrum wszedł nieoczekiwany gość. Barbara Lewandowska, emerytowana inspektorka do spraw dobrostanu zwierząt, znana ze swojej bezkompromisowości i uczciwości. Zofia i Mateusz wymienili zaskoczone spojrzenia. Barbara była legendą w środowisku. Jej opinia mogła zaważyć na wszystkim. Przyszłam, bo coś mi tu nie gra, oznajmiła Barbara, zdejmując elegancki płaszcz. Znam twoje metody od lat, Mateusz. Obserwowałam twoją pracę, zanim przeszłam na emeryturę. To, co pokazano w telewizji, to nie ty. Tor natychmiast podszedł do Barbary, witając ją z szacunkiem, jakby rozumiał wagę jej obecności. Barbara spędziła kolejne godziny, przeglądając dokumentację centrum i rozmawiając z nielicznymi klientami, którzy pozostali lojalni wobec Mateusza. Szczególną uwagę zwróciła na metodologię szkoleniową i dokumentację postępów psów. W jej oczach pojawiał się coraz większy błysk zrozumienia. Dębski prowadzi swoją sieć szkół od trzech lat, powiedziała w końcu Barbara, odkładając okulary. Ale czy ktoś z was wie, co robił wcześniej? Zofia i Mateusz potrząsnęli głowami. Prowadził hodowle pokazowe. Stracił licencję po skandalu związanym z warunkami, w jakich trzymał zwierzęta. Zmienił nazwisko i rozpoczął wszystko od nowa. Ta informacja była jak błyskawica rozświetlająca mrok. Zofia natychmiast rozpoczęła poszukiwania w internecie, znajdując stare artykuły i dokumenty. Tor, który przez cały czas uważnie obserwował rozwój wydarzeń, nagle podniósł się i podbiegł do szafki w rogu biura, gdzie Mateusz przechowywał stare nagrania z treningów. On nie atakuje ciebie, Mateusz, powiedziała powoli Zofia, układając w głowie elementy układanki. On atakuje twój program rehabilitacji. Boi się, że jeśli ludzie dowiedzą się o jego przeszłości, zaczną zadawać pytania o jego obecne metody szkoleniowe.
Barbara pokiwała głową z aprobatą. Potrzebujemy dowodów na jego obecne praktyki. Mam wciąż kontakty w środowisku inspektorów. Możemy rozpocząć oficjalne dochodzenie, ale musimy działać ostrożnie i zgodnie z prawem. Plan zaczął się krystalizować. Zofia zaproponowała zorganizowanie publicznego pokazu umiejętności psów wyszkolonych przez Mateusza z udziałem ekspertów i weterynarzy jako obserwatorów. Tor, jakby rozumiejąc powagę sytuacji, położył łapę na kolanie Mateusza, oferując swoje bezwarunkowe wsparcie. Przygotowania do publicznego pokazu umiejętności psów ruszyły pełną parą. Mateusz wybrał przestronny park miejski jako miejsce wydarzenia, które miało przyciągnąć uwagę całej warszawskiej społeczności miłośników zwierząt. Zofia zajęła się organizacją, zapraszając najbardziej szanowanych ekspertów w dziedzinie behawiorystyki zwierząt, a Barbara uruchomiła swoje kontakty w mediach, by zapewnić obiektywne relacjonowanie wydarzenia. Tor jak zawsze był centralnym punktem przygotowań. Jego perfekcyjne wykonywanie komend i łagodne usposobienie stanowiły żywy dowód skuteczności metod Mateusza. Podczas treningów przygotowawczych wokół centrum zaczęli gromadzić się dawni klienci, zaintrygowani aktywnością, która przywracała życie niegdyś tętniącemu energią miejscu. Jedna z byłych klientek, pani Jadwiga Kowalczyk, właścicielka małego jamnika o imieniu Pixel, zatrzymała się pewnego popołudnia, obserwując trening. Jej pies, kiedyś nerwowy i nieprzewidywalny, przeszedł komplet transformację pod okiem Mateusza. Nie mogę uwierzyć, że dałam się zwieść tym oszczerstwom, powiedziała ze łzami w oczach, patrząc, jak Tor demonstruje skomplikowane ćwiczenia dla grupy wolontariuszy. W trakcie przygotowań Zofia otrzymała nieoczekiwany telefon. Była pracownica jednej ze szkół Dębskiego, Helena Majewska, chciała się z nią spotkać. Spotkanie zorganizowano w małej kawiarni na przedmieściach Warszawy. Helena, nerwowo obracając filiżankę w dłoniach, zaczęła opowiadać o prawdziwych praktykach w szkołach Dębskiego. To wszystko fasada, wyznała Helena. Psy są trenowane metodami, które wywołują u nich strach i agresję. Dębski dba tylko o szybkie rezultaty, nie o dobrostan zwierząt. Mam nagrania. Jej ręce drżały, gdy przekazywała Zofii pendrive'a z dokumentacją. Tego samego wieczoru w centrum szkoleniowym Mateusz, Zofia i Barbara analizowali materiały dostarczone przez Helenę. Tor leżał u ich stóp, od czasu do czasu podnosząc głowę, jakby wyczuwając ich rosnące zaniepokojenie.
Nagrania pokazywały przerażającą prawdę o metodach Dębskiego. Psy zastraszone, zamknięte w ciasnych klatkach, poddawane stresującym treningom. Barbara natychmiast rozpoczęła procedurę oficjalnego zgłoszenia do odpowiednich władz. Zofia zajęła się katalogowaniem dowodów, a Mateusz skupił się na przygotowaniach do pokazu, który teraz nabrał jeszcze większego znaczenia. Nie chodziło już tylko o oczyszczenie jego imienia. Stawką było dobro wszystkich psów w szkołach Dębskiego. W międzyczasie wieść o nadchodzącym pokazie rozeszła się po mieście. Coraz więcej osób zgłaszało się, by podzielić się swoimi pozytywnymi doświadczeniami z centrum Mateusza. Wśród nich była młoda weterynarz, doktor Anna Wiśniewska, która prowadziła dokumentację medyczną wielu psów przechodzących rehabilitację pod okiem Mateusza. Mam pełne kartoteki pokazujące poprawę stanu zdrowia i zachowania psów, oznajmiła doktor Wiśniewska, rozkładając na stole grube teczki z dokumentacją. Widać wyraźnie, że metody Mateusza nie tylko są skuteczne, ale przede wszystkim bezpieczne i przyjazne dla zwierząt. Tor, który zawsze miał niezwykły instynkt w ocenie ludzi, zareagował szczególnie entuzjastycznie na obecność doktor Wiśniewskiej. Mateusz nauczył się ufać jego osądowi, a reakcja psa tylko potwierdziła, że zyskali kolejnego cennego sojusznika w swojej walce o prawdę. Dzień pokazu nastał słoneczny i ciepły, jakby sama natura chciała wesprzeć Mateusza w jego staraniach o odkrycie prawdy. Park wypełnił się tłumem ludzi. Były tam rodziny z psami, eksperci, dziennikarze, a nawet przedstawiciele władz miejskich. Na środku trawnika ustawiono specjalny tor przeszkód, a wokół niego trybuny dla widzów. Mateusz stał przy wejściu do parku wraz z Torem, witając przybywających gości. Każdy, kto widział ich razem, nie mógł mieć wątpliwości co do autentyczności ich więzi. Tor emanował spokojem i pewnością siebie, które udzielały się jego opiekunowi. Zofia krzątała się między stanowiskami, upewniając się, że wszystko jest gotowe, podczas gdy Barbara rozmawiała z grupą inspektorów, którzy przybyli na pokaz. Nieoczekiwanie wśród publiczności pojawił się sam Maksymilian Dębski, otoczony swoimi prawnikami i asystentami. Jego obecność wywołała szmer wśród zgromadzonych. Tor natychmiast się spiął, wyczuwając napięcie, ale jeden spokojny gest Mateusza wystarczył, by pies zachował profesjonalizm. Pokaz rozpoczął się od prezentacji podstawowych technik szkoleniowych. Mateusz i Tor demonstrowali kolejno różne ćwiczenia, każde poprzedzone szczegółowym wyjaśnieniem metodologii.
Doktor Wiśniewska komentowała wpływ każdej techniki na dobrostan psychiczny i fizyczny psów, powołując się na konkretne przypadki ze swojej praktyki. Następnie na arenę wyszli dawni klienci ze swoimi psami. Każdy z nich miał swoją historię do opowiedzenia, historię transformacji, cierpliwości i sukcesu. Pani Jadwiga i jej Piksel zaprezentowali skomplikowany układ, który jeszcze rok temu wydawał się niemożliwy dla nerwowego jamnika. Widownia reagowała entuzjastycznie na każdy pokaz. W połowie wydarzenia Helena Majewska, była pracownica Dębskiego, nieoczekiwanie wstała z widowni. Drżącym, ale pewnym głosem zaczęła opowiadać o tym, co widziała w szkołach swojego byłego pracodawcy. Na telebimie wyświetlono fragmenty nagrań, które dostarczyła, starannie wybrane sceny pokazujące kontrast między metodami Dębskiego a podejściem Mateusza. Dębski próbował przerwać prezentację, ale jego protesty zostały zagłuszone przez reakcję publiczności. Wtedy Tor, jakby wyczuwając moment, podszedł do grupy psów przyprowadzonych przez klientów Dębskiego. Ich zachowanie, przestraszone, defensywne, mówiło więcej niż jakiekolwiek słowa. W przeciwieństwie do zrelaksowanych, pewnych siebie psów szkolonych przez Mateusza, te zwierzęta wyraźnie nosiły ślady traumatycznych doświadczeń. Doktor Wiśniewska natychmiast rozpoczęła profesjonalną ocenę stanu psów z ośrodków Dębskiego. Jej diagnoza była miażdżąca. Wykazała liczne przypadki zaburzeń behawioralnych wynikających z niewłaściwych metod szkoleniowych. Barbara i jej koledzy inspektorzy rozpoczęli sporządzanie oficjalnych protokołów. W kulminacyjnym momencie pokazu, gdy wydawało się, że prawda ostatecznie wyszła na jaw, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Na scenę wkroczył Julian Zawadzki, znany biznesmen i główny inwestor w szkołach Dębskiego. Jego pojawienie się wywołało poruszenie wśród zgromadzonych, ale to, co miał do powiedzenia, zszokowało wszystkich. Mateusz Kowalski, powiedział głośno, to ty stoisz za całą tą sytuacją. To ty zaaranżowałeś te wszystkie dowody przeciwko Dębskiemu. Tłum zamarł. Tor zaskomlał cicho, wyczuwając napięcie. Zawadzki wyciągnął tablet i rozpoczął prezentację własnych materiałów, starannie zmontowanych nagrań pokazujących Mateusza w niekorzystnym świetle.
Zofia poczuła, jak grunt usuwa się jej spod nóg. Materiały wyglądały przekonująco. Pokazywały pozornie tajne spotkania Mateusza z Heleną, sugerując, że to on zmanipulował ją do złożenia fałszywych zeznań. Były tam nawet zdjęcia przedstawiające go w otoczeniu konkurencyjnych przedsiębiorców, sugerujące spisek przeciwko Dębskiemu. Barbara natychmiast podeszła do Zawadzkiego, żądając wyjaśnień i dostępu do oryginalnych materiałów. W tym samym momencie Tor zaczął zachowywać się dziwnie. Początkowo wszyscy myśleli, że reaguje na stres sytuacji, ale pies miał inny cel. Pobiegł do torby Zawadzkiego, pozostawionej przy jednym ze stanowisk, i zaczął ją intensywnie obwąchiwać. Doktor Wiśniewska, która stała najbliżej, pierwsza zauważyła, co zwróciło uwagę psa. Z torby wystawał róg pendrive'a, identycznego jak ten, który Helena przekazała Zofii. Tor swoim zachowaniem zwrócił uwagę wszystkich na ten szczegół. Zawadzki próbował powstrzymać Barbarę przed sprawdzeniem zawartości torby, ale było już za późno. Na pendrive'ie znaleziono oryginalne, niezmontowane wersje nagrań, które właśnie zaprezentował, wraz z instrukcjami od prawdziwego architekta całej intrygi. To nie był Dębski ani Mateusz, to Zawadzki od początku pociągał za sznurki, manipulując obiema stronami konfliktu. Jego celem było przejęcie nie tylko centrum Mateusza, ale również szkół Dębskiego, by stworzyć monopol na rynku szkolenia psów w Warszawie. Dębski, który przez cały ten czas stał jak skamieniały, nagle zbladł. Ty, zwrócił się do Zawadzkiego, to ty zmusiłeś mnie do ataku na Mateusza? Szantażowałeś mnie moją przeszłością? Jego głos drżał z wściekłości i niedowierzania. Tłum zaczął szumieć, a dziennikarze gorączkowo robili zdjęcia i nagrywali każdą sekundę dramatycznych wydarzeń. Zofia pierwszy raz od początku pokazu się uśmiechnęła. Spojrzała na Tora, który siedział dumnie obok Mateusza, jakby dokładnie wiedział, co właśnie zrobił. Zawsze powtarzałeś, zwróciła się do Mateusza, że psy mają niezwykły instynkt. Tor po raz kolejny to udowodnił. Następne dni przyniosły lawinę zmian w warszawskim środowisku szkolenia psów. Media szeroko relacjonowały wydarzenia z parku, a telefon w centrum Mateusza nie przestawał dzwonić. Dawni klienci masowo wracali, przyprowadzając ze sobą nowych. Tor jak zawsze witał każdego z nich z godną siebie elegancją i spokojem.
Zawadzki stanął przed Komisją Etyki Biznesu, a jego plany monopolizacji rynku zostały całkowicie zdemaskowane. Dębski, po publicznym przyznaniu się do błędów i manipulacji, których się dopuścił, zaproponował współpracę z Mateuszem. Chciał nauczyć się jego humanitarnych metod i wprowadzić je w swoich szkołach. Centrum Przyjazna Łapa przeszło metamorfozę. Mateusz, wspólnie z Zofią, przekształcił je w pierwszy w Polsce ośrodek szkoleniowo-badawczy specjalizujący się w pozytywnych metodach treningu i rehabilitacji psów. Barbara zgodziła się objąć stanowisko głównego konsultanta, dzieląc się swoim wieloletnim doświadczeniem. Doktor Wiśniewska rozpoczęła prowadzenie regularnych warsztatów dla właścicieli psów, łącząc wiedzę weterynaryjną z behawioryzmem. Helena, która odważnie ujawniła prawdę, została zatrudniona jako koordynatorka programu rehabilitacji psów ze schronisk. Tor naturalnie pełnił rolę głównego demonstratora podczas wszystkich szkoleń. Pewnego wieczoru, gdy ostatni klienci opuścili już centrum, Mateusz siedział w swoim biurze, przeglądając stare zdjęcia. Tor położył głowę na jego kolanach, a Zofia przyniosła im herbatę. Wiesz, powiedziała, siadając obok, czasami największe próby prowadzą nas do najlepszych zmian. Mateusz spojrzał na nią z uśmiechem. Gdyby nie ta sytuacja, nigdy nie stworzylibyśmy czegoś tak wyjątkowego. Teraz możemy pomóc większej liczbie psów i ich właścicieli. Tor zamerdał ogonem, jakby w pełni zgadzał się z tymi słowami. W następnych miesiącach Centrum Mateusza stało się wzorem dla innych ośrodków w całej Europie. Jego metody i standardy etyczne zostały przyjęte jako model do naśladowania. Wspólnie z Zofią napisali książkę o pozytywnych metodach szkolenia, która szybko stała się międzynarodowym bestsellerem. Tor, mimo upływu lat, wciąż pozostawał sercem centrum. Jego mądre oczy i spokojne usposobienie inspirowały kolejne pokolenia trenerów i właścicieli psów. Stał się żywym dowodem na to, że więź między człowiekiem a psem, oparta na wzajemnym zaufaniu i szacunku, może przezwyciężyć każdą przeszkodę. Centrum Przyjazna Łapa stało się nie tylko miejscem szkolenia psów, ale prawdziwą społecznością ludzi połączonych miłością do zwierząt i wiarą w humanitarne metody ich traktowania. A wszystko to zaczęło się od jednego człowieka i jego wiernego psa, którzy nigdy nie stracili wiary w swoje zasady.
Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Mateusza i Tora poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnie wzruszającymi opowieściami. Znajdziecie ją, klikając w link po lewej stronie. Jeśli podobała wam się ta historia, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe historie, które pokazują złożoność życia. Nie przegapcie naszych kolejnych materiałów. Czekamy na wasze komentarze.